Dziewiętnastowieczna rewolucja przemysłowa była czymś, co odmieniło oblicze świata. Małe warsztaty, manufaktury za sprawą maszyny parowej zaczęły przemieniać się w ogromne fabryki produkujące na skalę masową. To sprawiło y, i pociągnęło za sobą także rozwój w niemal każdej dziedzinie życia. Postęp w medycynie, w higienie, także produkcja lepszej żywności na większą skalę sprawiły, że zmniejszyła się umieralność, zaczął być odnotowany ogromny przyrost naturalny, co doprowadziło do eksplozji demograficznej. Dość powiedzieć, że w dziewiętnastym wieku liczba ludności Europy uległa podwojeniu. Niestety cały ten rozwój miał nie tylko pozytywne następstwa, ale także te negatywne. Nigdy w historii człowiek tak silnie nie oddziaływał na środowisko. Dużym problemem było także przeludnienie. Chociażby na wsi zaczęło już nie wystarczać żywności i pracy dla ludzi, aby mogli przeżyć. Rozpoczęło więc to zjawisko masowych migracji, najpierw ze wsi do miast. Ludzie w poszukiwaniu pracy udawali się do dużych ośrodków przemysłowych, gdzie fabryki posiadały ogromne zapotrzebowanie na tanią siłę roboczą. Niestety z czasem również miasta zaczynały być przeludnione i tej pracy było tam coraz mniej, więc ludzie migrowali coraz dalej, zaczynając emigrować za granicę, początkowo do krajów europejskich, wyjeżdżając chociażby do pracy sezonowej na tak zwane saksy, ale w końcu również dalej za ocean. Takim krajem, który miał ogromne zapotrzebowanie na siłę roboczą, ponieważ dynamicznie się rozwijał, były Stany Zjednoczone. I to tam właśnie na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku wyjeżdżały największe fale emigracji z ziem polskich. Tego rodzaju emigracja była możliwa dzięki rozwojowi środków transportu, co było powiązane właśnie z rewolucją przemysłową. Takie środki jak kolej czy statki parowe, w tym te największe transatlantyckie, umożliwiały odbycie takiej podróży. Emigranci najpierw udawali się koleją do portów, z, którym, z których wypływały takie statki. Na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku dla Polaków były to przede wszystkim porty niemieckie, Brema albo Hamburg. Tam wsiadali na pokład statku i udawali się do Ameryki. Około roku tysiąc dziewięćsetnego taki rejs trwał około dziesięć dni, a następnie wraz z rozwojem statków ten czas sukcesywnie ulegał skróceniu. Na miejscu oczywiście emigranci musieli szybko odnaleźć się w nowej rzeczywistości, znaleźć pracę, wynająć jakiś pokój i jak najszybciej się ustatkować. Ameryka dla ludzi, którzy mieli zapał do pracy, kreatywność, no i odrobinę szczęścia, stwarzała ogromne możliwości. Ale niestety nie każdemu się udawało, więc należy pamiętać, że nie każda emigracyjna historia kończyła się happy endem. Wiele polskich rodzin, tak jak chociażby widoczna tutaj rodzina państwa Sikorów z Galicji, w poszukiwaniu szczęścia, lepszego życia decydowało się na bardzo ryzykowną decyzję wyprzedania całego majątku i emigracji do Ameryki. Ta droga nie była bezpieczna dla tego rodzaju emigrantów, czyli rodzin chłopskich, które stanowiły większość tej emigracji. Musimy pamiętać, że oni najczęściej nie potrafili czytać ani pisać, a więc byli bardzo łatwym celem dla różnego rodzaju oszustów czyhających na nich po drodze. I niestety zdarzały się często przypadki kradzieży, oszustw na tych ludziach, co kończyło się dla nich y, tragicznie. Też należy zadać sobie pytanie, jak to było możliwe, że tacy ludzie byli w stanie pokonać taką drogę i odbyć taką podróż. Wszystko było możliwe dzięki rozwijającej się wraz z tymi falami emigracji yy, całej branży przemysłu emigracyjnego, agencji emigracyjnych, agentów, którzy pomagali i pośredniczyli na każdym etapie tej wędrówki. Niestety wśród tych agencji również zdarzały się właśnie takie nieuczciwe i chociażby tutaj działał proceder handlu ludźmi, gdzie młode dziewczęta mogły zostać skuszone pracą gospodyni, guwernantki w bogatym domu, a tak naprawdę zostać sprzedane do domów publicznych. Więc niestety wiele takich historii emigracyjnych było związane z różnymi dramatami tych ludzi. Jednym z takich metod kół ratunkowych dla nich były listy od członków rodzin, znajomych, którzy już wyemigrowali i wysyłali im listy do kraju, na ziemię polskie z informacjami właśnie, na co powinni uważać w trakcie podróży, co ze sobą zabrać. A więc tego rodzaju wskazówki były dla nich na wagę złota i właśnie na nich często bazowali, przygotowując się do tego rodzaju podróży. Bagaż, jaki można było zabrać ze sobą, to było sto kilogramów na osobę, a więc w praktyce bardzo niewiele, jeśli mówimy o zabraniu właściwie całego swojego dobytku. A więc musiała tutaj nastąpić selekcja jedynie o niezbędne rzeczy, chociażby narzędzia do wykonywania pracy z wyuczonym fachem, żeby od razu na miejscu można zacząć zarabiać na swoją rodzinę. Na miejscu najczęściej zatrzymywano się na początku u swoich krewnych, którzy właśnie przyjmowali nowych imigrantów i tam jak najszybciej starano się ustatkować, aby już nie stanowić ciężaru dla tej przyjmującej rodziny.
Przejdźmy się wzdłuż dawnej rampy magazynu tranzytowego, która pełni obecnie funkcję tarasu. Rozciąga się z niej widok na cały gdyński awanport, który od strony zatoki oddzielają falochrony. To specjalnie wyodrębniony obszar wodny przed wejściem do portu, który wyznaczają latarnie zaprojektowane w latach trzydziestych. Po przeciwległej stronie znajduje się port wojenny na Oksywiu. Za nim widać wieżę najstarszego budynku w Gdyni, czyli kościoła świętego Michała Archanioła. Na lewo od nich usytuowana jest stocznia, a dalej port towarowy.
Szacuje się, że od połowy dziewiętnastego wieku do wybuchu pierwszej wojny światowej z ziem polskich wyemigrowało około trzy i pół miliona osób. Po pierwszej wojnie światowej Polska odzyskała niepodległość. Niestety młode państwo było nękane problemami ekonomicznymi czy polityczno-społecznymi napięciami, a więc nadal ludzie emigrowali z Polski. Natomiast nastąpiła tutaj zmiana w kierunkach emigracji. Stany Zjednoczone nałożyły pewne ograniczenia na ilości imigrantów przyjmowanych do siebie, a potem również nastąpił kryzys światowy. Więc tutaj ilość emigracji za ocean uległa zmniejszeniu, natomiast powiększyła się ilość wyjazdów do Europy, do Francji czy do Niemiec, które potrzebowały rąk do pracy przy odbudowie zniszczeń wojennych. Zmianie uległy też miejsca, z których wyjeżdżali Polacy, ponieważ po raz pierwszy mieli oni możliwość wypłynąć z polskiego portu na pokładzie polskiego transatlantyku. W roku trzydziestym trzecim został oddany do użytku dworzec morski, w którym obecnie się znajdujemy. Był to bardzo reprezentacyjny gmach w stylu modernistycznym, z którego właśnie w okresie jego funkcjonowania setki tysięcy Polaków wyjechali bądź przybyli do Polski. Pasażerowie, którzy tutaj przybywali, na początku znajdowali się w tym oto reprezentacyjnym holu hali pasażerskiej, gdzie mogli skorzystać z wszelkich punktów typowych dla każdego dworca, więc poczty, poczekalni, przechowalni bagażu, restauracji, kantorów wymiany walut czy kas biletowych. Następnie, posiadając ważny bilet na statek, tymi schodami udawali się do magazynu tranzytowego, gdzie odbywała się odprawa biletowa, paszportowa i celna.
Tam po sprawdzeniu bagaży przez celników mogli od razu bezpośrednio za pomocą systemu specjalnych kładek wejść na pokład statku, co było w tamtym czasie bardzo nowoczesnym rozwiązaniem. Przestrzeń dworca w okresie międzywojennym była jedną z najbardziej reprezentacyjnych przestrzeni w Gdyni. Dlatego oprócz funkcji obsługi pasażerów pełnił także różne inne ciekawe funkcje. Odbywały się tutaj chociażby bale sylwestrowe, msze dla pracowników portu, ale także walki bokserskie, gdzie w holu pasażerskim ustawiany był ring, a na y, okalających go galeriach ustawiała się y, kibicująca y, bokserom widownia. Dworzec morski funkcjonował z przerwą na drugą wojnę światową y, także w okresie powojennym, aż do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego. Oczywiście ruch pasażerski w okresie powojennym był już mniejszy ze względu na y, trudności w wyjeździe, emigracji z y, Polski komunistycznej. Y, natomiast y, wiele osób nadal na pokładzie Batorego, a później jego następcy Stefana Batorego, wypływało w rejs do Ameryki. Y, chociażby wśród tych podróżnych były polskie gwiazdy estrady, sportowcy, którzy reprezentowali kraj właśnie za oceanem na gościnnych występach.
W dziewiętnastym wieku ze względu na rewolucję przemysłową temperatura Ziemi podniosła się o jeden stopień. Podejrzewa się, że w dwa tysiące trzydziestym roku ta temperatura podniesie się o półtorej stopnia, a w dwa tysiące czterdziestym piątym o dwa stopnie. Spowoduje to niewyobrażalne zmiany klimatu. Przedsmakiem sytuacji, do jakiej może dojść w ciągu najbliższych lat, były wydarzenia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Wszyscy byliśmy przerażeni pożarami w Australii oraz powodziami, do jakich doszło w Afryce Środkowej i Wschodniej. Oprócz strat materialnych najgorsza była sytuacja ludzi, którzy musieli nagle zmienić miejsce swojego zamieszkania i stali się uchodźcami. Przewiduje się, że do dwa tysiące pięćdziesiątego roku na całym świecie będzie żyło około stu czterdziestu milionów uchodźców klimatycznych. Najbardziej narażonymi terenami są tereny Indii, Bangladeszu, również Bangkoku i tych wszystkich miejsc, gdzie będzie się z jednej strony podnosił poziom wody, bo prawdopodobnie zaleje cały Bangkok, a z drugiej strony y, są to też tereny, które będą, y, w którym będzie się podnosiła też temperatura i to będzie powodować, że ludzie nie będą w stanie tam mieszkać.
Migranci i uchodźcy są wszędzie wokół nas. Bardzo często sami nimi jesteśmy albo są nimi bliskie nam osoby. Czy musimy patrzeć na nich przez pryzmat stereotypu? Czy w taki sposób powinno funkcjonować nowoczesne społeczeństwo?